Siema, dzisiejszym bohaterem będzie ten oto wentylator firmy Wahoo, model Headwind. Plan jest taki, żeby go rozebrać, wyczyścić i zaraz szybko złożyć, także myślę, że ogarniemy to sobie bardzo szybko, bo jest to dosyć prosta czynność. Ja staram się to robić regularnie, przynajmniej raz do roku, przed lub po sezonie. To, co jest ważne, on zaciąga powietrze tutaj bokiem, jednym i tym drugim. I tutaj oczywiście nam wypycha to powietrze. Także jak popatrzycie na swoje wentylatory, one najczęściej zbierają kurz oczywiście tutaj, ale również na tych częściach. Także jak go sobie tutaj przełożę, no to zobaczcie, tutaj w środku już tego kurzu jest naprawdę sporo. On oczywiście już tutaj na tych kratkach potrafi być cały zawalony. To jest taka część, którą można w zasadzie tylko i wyłącznie, znaczy tylko i wyłącznie, można samym odkurzaczem oczywiście sobie ogarnąć, najlepiej taką szczotką z włosiem, gdzie sobie tutaj po prostu wciągamy. Niemniej on w środku i tak jest bardzo często zapchany kurzem, także lecimy szybko, słuchajcie, z tematem. Tutaj od razu też powiem, tu są te krateczki, też je warto sobie wtedy odkurzaczem przelecieć. Ja bardziej dzisiaj skupię się na samym rozkręcaniu, tak żebyście wiedzieli, jak to się robi, a czyszczenie to już tam sobie ogarnę, że tak powiem, poza kamerą. To, co będzie nam potrzebne, to taka końcówka T10. Ja mam tutaj Torxa, ale z tego co kojarzę, chyba takie końcówka ampulowa, czyli sześciokątna, również tutaj podchodzi. Ten Torx jest tutaj potrzebny, żeby rozkręcić to jakby dookoła te cztery śruby. Z drugiej strony jest analogicznie, ale w zasadzie wystarczy nawet tutaj tylko z tej strony go rozkręcić, żeby dobrać się do głównej turbiny. Później do turbiny będziemy potrzebowali jeszcze tutaj takie dwie końcówki. Będzie to ósemeczka, tak, ósemka, taka mała najlepiej, albo może być oczywiście jakiś klucz oczkowy, cokolwiek, ale wielkości 8 oraz dziesiątka, tutaj już albo to na jakiejś takiej przedłużce, albo tak jak ja sobie tutaj to ogarnę, też na tą moją małą wkrętarkę elektryczną to założę i tyle. Także lecimy z tematem. Ja to jak coś może jakoś przyspieszę. Te śruby głęboko ukryte nie są, także tutaj nie powinniście mieć problemów, żeby się do tego dostać. Tu jest ta jest w zasadzie najgłębiej, nie? Jakbym sobie tutaj popatrzył, to zobaczcie, to jest takie z 2,5 do 3 cm, także jeśli macie tylko takiego krótkiego bita, to krótkim bitem może być problem, żeby tu podejść. No i w tym momencie to już sobie demontujemy. Oczywiście te śruby zaraz mi tu wypadną, ale możemy wtedy sobie tutaj lepiej to odkurzyć, bo tutaj ten kurz potrafi się zebrać. Na razie sobie tak odłożę, to może nawet z tymi śrubkami. No i mamy tu już w tym momencie widok na turbinę. Tą turbinę właśnie odkręca się od tej strony, czyli tak jak patrzyliśmy na headwinda od przodu, to z lewej, a z prawej strony samego headwinda. Tu jest śruba na dyszkę. Dobra, chyba już poszła. I w tym momencie ściągamy sobie taką oto osłonkę, która rozprowadza dodatkowo tutaj powietrze. I w tym momencie mamy właśnie tą boczną ósemeczkę i to ja już sobie robię na grzechotce. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tu sobie założyłem. I tutaj jest od razu ważna informacja. Zobaczcie, że ten trzpień tutaj jest spłaszczony. Tu jest taki dodatkowo pierścień w środku. On może nam wyjść tak jak teraz się rusza, bo on ma w środku taki otwór właśnie na tą śrubkę. I to jest jedyna w zasadzie rzecz później przy składaniu, którą można, że tak powiem, tutaj źle zrobić. Zaraz zobaczymy, czy nam to już wyjdzie, bo tutaj często właśnie to się tutaj blokuje. O, dobra, poszło. Także tak to wygląda. Tu jest taki trzpień, jak widzicie, ja kiedyś przykręcałem i nie wsadziłem po prostu go do końca i go delikatnie podgniotłem właśnie tą śrubką, która tutaj, o tam nie wiem, czy będzie widać, ta śrubka w tej dziurce właśnie wychodzi i opiera się tutaj o ten trzpień właśnie z tego silnika. I wtedy powiem tak, ja sobie tutaj mówię, co jakiś czas to czyszczę, więc tutaj mega syfu nie ma, chociaż no tutaj coś tam się teraz, jak widzę, zebrało. Za pierwszym razem, jeśli to robicie na przykład po 2 latach, albo macie po prostu jakieś, nie wiem, większe dywany i tak dalej, no to Wam gwarantuję, to będzie po prostu bardzo duży syf. Ja sobie nawet wymiotę tutaj. No i teraz mamy tą turbinę. Zobaczcie, ona wygląda tak. Ja już ją delikatnie wcześniej sobie odkurzyłem, ale i tak jak widzicie jest tutaj szaro i nie za ciekawie, więc ogólnie odkurzamy, lecimy sobie wtedy z włączonym odkurzaczem w taki oto sposób, ale nawet jak tutaj to wylecę, wyjadę w taki sposób, no to tak jak widać warstwa takiego kurzu tu i tak zostaje.
Nawet palcem ciężko to sobie doczyścić. Powiem tak, no można to jakimiś pałeczkami na przykład do uszu, jakąś ścierą i każdy fin po finie po prostu tutaj przelecieć. O, jak widać, jest wtedy znacznie, znacznie lepiej. Nawet się udało to doczyścić, więc może zaraz pójdę pod jakąś wodę, bo myślę, że pod wodę śmiało można to robić. Ja już wcześniej wielokrotnie właśnie w wannie to sobie czyściłem. No, także tak to wygląda z tej strony. Tutaj teraz tak, jakbyśmy chcieli sobie na drugą stronę, tutaj możemy sobie te mocowanie zebrać. Przerzucimy go sobie tutaj. Weźmiemy w tym momencie to. Ta druga strona, powiem szczerze, jest opcjonalna. No tylko jeśli chcemy ten silnik w zasadzie tam lepiej podczyścić. O. Dobra. Tak to tutaj u mnie wygląda. Jak widać, troszkę kurzu się zebrało. Także myślę, że wezmę sobie tutaj, odpalę jednak odkurzacz. Dobra, myślę, że jest znacznie lepiej. Coś tam jeszcze tutaj delikatnie zostało, ale to już nie ma, powiedzmy, tragedii, to już jest takie przylepione. No, także tak to tutaj wygląda. No i składanie w zasadzie jest analogicznie. Przykładamy. Najważniejsze, wiadomo, trafić najpierw w pierwszą, że tak powiem, śrubą, a reszta już sobie powinna pójść. Dobra, wyszło jednak, że lepszą opcją jest składać to bez śrubek, wtedy lepiej można przycelować po prostu w dziurki, bo ze śrubami jest rzeczywiście ciężko to przypasować.
Ok, wyczyściłem sobie turbinę już pod wodą, palcem. <laughs> Najlepiej tutaj było po prostu wjechać w każde to żeberko. Mówię, można też jakimś ręcznikiem, ścierką, czymkolwiek. Także tak to się prezentuje. Myślę, że znacznie, znacznie lepiej. No i przystępujemy do składania. Tutaj ważne jest tylko jest taka mała podkładeczka, żeby się gdzieś nie przykleiła i nam nie odleciała. Wkładamy to z tutaj zwróceniem uwagi właśnie na to wycięcie, które powinno być w miejscu właśnie tutaj tej naszej śruby. I teraz wskoczyło, może nie idealnie, ale dzięki temu, że jest luźno, o, to mogę sobie tu dopasować. Tu dodatkowo ten trzpień można sobie na przykład bitem dopchnąć do końca i w tym momencie już palcami tą śrubkę sobie tutaj delikatnie dokręcamy. Ona w zasadzie tylko i wyłącznie nam tutaj ustawia to, żeby to się nie obracało na tej osi. Delikatnie dokręcamy bez dużej siły, bo tutaj jest to aluminiowe. I teraz zakładamy sobie z powrotem tą czarną osłonkę. Ona wejdzie też tylko w jednym miejscu, bo ma wycięcie. O, tu wskoczyła. Ja tutaj mam śrubkę z podkładką. O, i można w zasadzie sobie tak pokręcić, żeby tą śrubę przykręcić. O, dobra, chyba dobiłem do końca. Delikatnie mogę spróbować. O, już nawet nie ma siły. Dobra, jest fajnie. Ta nakrętka zresztą ma taki plastik samokontrujący, żeby się nie odkręciła. Jak widać, ładnie się to kręci. No i teraz pozostaje nam złożenie. Także tutaj wrzucamy sobie kółka. Kółka z tyłu. O, dobra, wskoczyły. No i tutaj, bazując na doświadczeniu, śrubki chyba lepiej odrzucić. I można próbować przycelować. Nazwijmy to z trochę cięższym sprzętem. No i w zasadzie robota skończona. Tak się oto prezentuje wykończony trenażer, wentylator.
Tutaj jeszcze ogarnięty. Możemy go sobie podłączyć do i zobaczyć, jak to działa. Pyk, śmiga. Jak ktoś nie używał Headwinda, to tu jest taka opcja, że poza manualnym ustawieniem mocy można sparować go z czujnikiem prędkości, czyli speed, lub czujnikiem tętna, co ja osobiście zawsze robię. I wtedy w aplikacji ustawiamy sobie zakresy, jaka prędkość przy jakim tętnie i dzięki temu na przykład dochodząc do naszego progu, może już on na przykład walić 100% swojej no, takiej naprawdę potężnej, potężnej mocy. No, także tak przebiegła ta cała operacja. Jak widzicie, bardzo szybka, w zasadzie jak się człowiek spręży samym odkurzaniem, to w niecałe 10 minut można się wyrobić. Także polecam, dajcie znać, jakbyście chcieli jeszcze jakieś inne filmy w tym klimacie, takie bardziej warsztatowe, bo gdzieś tam planuję rozbierać trenażer. Jakbyście chcieli, to z chęcią też to nagram. Tam będzie na pewno znacznie grubsza operacja z wymianą łożyska, może po prostu to już będzie tylko autopsja po prostu zwłok trenażera, nie? No, także tak, zachęcam oczywiście do komentowania, lajkowania, jak ktoś nie subskrybuje, to również do zostawiania subów. Dobra, pozdro, miłego, heja.